Witam wszystkich. Dzisiaj sobie omówimy moją stację Ksger. Jak widzicie, rozebrana. Osta- po ostatnim filmiku z stacją, którą testowałem, e, zrobiła się taka mała burza na temat tych Ksgerów, że ich nie używać, bo są niebezpieczne, mogą zabić, że one nie mają uziemienia. Nie wiem po prostu, jak to wam wytłumaczyć, ale postaram się. To jest moja, moja stacja Ksger. I tak, tu mamy uzwojenie pierwotne, tu wtórne. Tak tu mniej więcej działa. Tu jest transformator i tu jest transoptor. Czyli te uzwojenie z tym uzwojeniem nie ma nic ze sobą wspólnego, nie mają wspólnych połączeń, nie ma, nie ma e, możliwości, żeby jakieś napięcie przeskoczyło między nimi, bo są galwanicznie rozdzielone. Transoptor i transformator. Jak działa transformator? Możecie zobaczyć sobie na YouTube. Tak samo jak działa transoptor. Też możecie sobie zobaczyć na YouTube. Niestety tego na szybko Wam nie wytłumaczę. A to są bardzo ciekawe tematy. I teraz tak, sprawdźmy, czy mamy uziemienie. Jak działa uziemienie? Uziemienie powinno mieć minus zbity, znaczy masa powinna być zbita do uziemienia. Tak to jest, tak powinno być poprawnie, więc mamy tak. To jest pin uziemiający, czyli pin uziemiający to jest tu. I tu mamy minus do zasilania elektroniki. No. Czyli tak. Masa G N D minus jest połączony z uziemieniem. Czyli tak, popatrzmy. To jest uziemienie i to jest cała linia uziemieniająca. No to więc y, jakieś tam mamy uziemienie. Nie jest to rozdzielone i jest połączone, tak, połączone tutaj przez cewkę. Tu jest cewka, tak, to jest cewka. Jest połączone tutaj z minusem. No i to fajnie. Czyli yy, jeśli chodzi o zasilanie elektroniki, to jest ta elektronika ma zbicie do uziemienia. Minus jest zbity do uziemienia. A teraz sprawdźmy, czy plus i minus mają jakiekolwiek połączenie, można by to tak powiedzieć.
Z zasilaniem sieciowym. Więc dam plus na ohmy i sprawdzamy. Nic i nic. I to jest poprawnie. Tak ma być. To znaczy, że galwanicznie jest, te zasilania są od siebie oddzielone. Żeby połączyły się, to po prostu nie wiem, co by musiało się tu wydarzyć. Chyba tę stację musiałbym zalać wodą, żeby to mogło się połączyć, te dwie sekcje ze sobą. Teraz tak. Jak to wygląda tu? To jest pewnie anodyzowane, więc nie będzie przewozić. Tak. Cała obudowa w ogóle w tym urządzeniu jest anodyzowana, więc nie przewodzi w ogóle prądu. To jest raz. Dwa. Płytka nie ma jak, po prostu nie ma jak dotknąć tej obudowy, żeby jakiekolwiek napięcie powstało na obudowie. Zobaczcie, jak to jest zaprojektowane. Tu jest dużo przestrzeni wszędzie. Nie ma opcji, żeby dotkło obudowy jakiekolwiek napięcie. Teraz tak, yy, ważna rzecz. Grot musi być uziemiony. Nie ma takiej opcji, żeby nie był. Musi być uziemiony. Damy sobie tak. To jest zasilanie. I teraz sprawdzimy, czy jest uziemiony. Mamy na buczek. Na grot. Uziemiony. No. Czyli powiedzmy tak. Elektronika i grot są uziemione. Obudowa nie. I to nie jest akurat za dobre, że nie jest obudowa uziemiona, ale projektanci, co zaprojektowali ten układ do zasilania, stwierdzili, że nie ma potrzeby uziemiać. Nie wiem czemu. Powinno być uziemienie. Takie mamy przepisy w Europie, że takie urządzenia powinny mieć obudowę, jeśli obudowa jest metalowa, powinna być uziemiona. Ale niestety tu tak to wykonali. Dla bezpieczeństwa powinna być uziemiona. W tej wersji Ksgera, czy jest uziemiona, czy nie jest, to nie ma znaczenia. Powinna być, ale nie jest. Się nie stanie, więc jak używam tego urządzenia, dotykamy tego metali, pokręteł i kostki zasilającej grot albo nawet samego grota, nie będziemy porażeni prądem z tego względu, że po pierwsze układ zasilania jest galwanicznie od siebie odseparowany, a po drugie jest to uziemione. Elektronika i grot jest uziemiony, więc porażenie nam nie grozi. Ale niestety powstało bardzo dużo filmów na YouTube, co się tam troszkę wypowiadają. Są wersje, które faktycznie nie mają w ogóle uziemienia i trzeba dorobić uziemienie. Ale to są przeważnie wersje te tańsze, które trzeba samemu montować. Zauważyłem, że mają w ogóle całkowicie inną elektronikę.
Te gotowe, droższe mają taką elektronikę i u mnie to działa. I takich stacji dość sporo sprowadziłem, posprzedawałem, bo ludzie chcieli i działają do dzisiaj. I nic się nie dzieje. Każda miała uziemione groty, to sprawdzałem. Więc nie wiem, czemu powstało aż tyle filmów, dlaczego to tak mm, naskoczyli strasznie na tą stację. Według mnie po części mają rację, ale nie, nie jest to takie poważne po prostu. Obudowa jest oksydowana, nie przewodzi w ogóle prądu, to jest też. Elektronika nie ma jakiegokolwiek kontaktu z obudową jak, i jest tak skonstruowana, że no nie ma opcji, żeby w jakikolwiek sposób dotknęła ta płytka obudowy. Jakkolwiek napięcie powstałoby na obudowie, które mogłoby zagrażać życiu. No, tak chciałem wam wytłumaczyć, więc nie bójcie się tych stacji, kupujcie śmiało, kup, tylko kupujcie te droższe. Znaczy, często ludzie mi piszą, że ja kupiłem za sto pięćdziesiąt złotych. Ale pytanie, co kupiłeś za te sto pięćdziesiąt złotych? Ja wolałem dołożyć i kupiłem taką. I takie serie sprowadzałem i było ok. Tak wygląda elektronika. Yy, dobre sklepy na AliExpress, to co sprzedają, to pokazując, jakie jest wnętrze. I tym się kierowałem. Kierowałem się takim zasilaczem i taką płytką. I założyłem, że te zestawy są droższe, niestety. A tańsze były i to sporo, co niektóre, ale miały troszkę inny układ zasilania i tą płytkę troszkę inaczej wykonaną. Ta jest taka schlud-, dość schludnie wykonana, ładnie, nie ma tu plątanin kabli, kostka jest bezpośrednio do płytki, więc potencjometr trzyma tą płytkę i gniazdo wtyczki od ym, kolby również trzyma tą płytkę, więc to jest wszystko fajne, zgrabne, działa. Jakby się ktoś pytał, co to ze żółtego, to jest bateria do podtrzymania, podtrzymania pamięci, zegara i tam jakichś ustawień, ale chyba ustawienia są zapisywane, ale zegar, żeby poprawnie działał, to musi mieć zasilanie. No, to wam mniej więcej opisałem, pokazałem, więc nie musicie się bać tej stacji, stacja jest fajna. Ja ją użytkuję już osiem, osiem albo dziewięć miesięcy i osiem albo dziewięć, coś koło tego. I powiem szczerze, jestem w pełni zadowolony, bardzo mi się podoba. Nie mam problemu z tą rączką. Bo zaraz po zakupie po prostu dogiąłem te piny w środku. Jak widzicie, nie mam zabezpieczenia grota, bo ostatnio sobie wymontowałem. Nie mam żadnego problemu z wkładaniem. Obraca się, jak się mocno chyci, to się obraca, ale podczas pracy jest dobrze. Tak, tak mi się nie obróci. Groty całkiem dobrej jakości, więc naprawdę nie ma źle. To jest dobry sprzęt. Za te pieniądze to jest naprawdę dobry sprzęt. Wystarczający do majsterkowania. Mi to się spisuje do moich robót, a używam codziennie lutownicy i to po parę godzin, więc jeśli by to było złe, to bym nie polecał, ale przetestowana na własnej skórze, ta, tą wersję polecam.
I nie, nie panikujcie, nie bójcie się tego. To nie jest takie niebezpieczne, jak to piszą na tych forach i pokazanych filmikach. Ta wersja jest bezpieczna. I jest uziemiona. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Do kolejnego filmiku.